Siema, Santiago, witam oczywiście na G cztery, kod promocyjny najlepszy na stronie to jest Santi siedem, z moim kodem masz oczywiście plus pięć procent do każdego depozytu i skrzynkę Milspec na start dla nowych użytkowników. Przypominam Ci, że każda skrzynka to ryzyko otrzymania tańszego skina niż wartość skrzynki, miej to na uwadze, a także przypominam Ci, że strona, jak i moje materiały przeznaczone są tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, więc jeśli jesteś poniżej osiemnastki, nie wiem dlaczego ten film Ci się wyświetlił, bo nie jest on skierowany do Ciebie. E, słuchaj, dzisiaj SMALLJUICER, nie wiem czy znasz skrzynkę, czy kojarzysz, weszła jakiś czas temu na stronę, jest z kategorii Baller, jest to skrzynia za czterdzieści złotych, co, co prawda, jest to taka trochę budżetowa, trochę niebudżetowa skrzynka, zależy jak dla kogo, ale wiele z moich widzów e, otwiera tą skrzynkę. Wpadaj sobie na Discorda, bo tam często otwieramy sobie skrzynki na, po prostu na, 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 na czy to na, po, po pierwsze, po pierwsze, są na streamy, ciąg-, ciągle są streamy na kanale, są streamy co dwa dni, co weekend, jest dużo streamów w tygodniu też, ale na Discordzie sobie właśnie otwieramy wspólnie skrzynki na, na kanale, to chciałem powiedzieć. No i, no i, no i właśnie SMALLJUICER często się pojawia w waszych wyborach, więc, więc właśnie SMALLJUICER dzisiaj będzie otwierany. Myślę, że za całość zobaczymy, co rzuci, zobaczymy, co da, zobaczymy, jaki profit z tej skrzynki będzie i czy w ogóle jakiś będzie, bo też każda skrzynka to ryzyko. Zobaczymy, co rzuci. E, kilka sobie potwieramy takich zwyklaków, później przejdziemy na bitwę klasycznie, na te skrzynki SMALLJUICER, jak na razie to średnio, to się prezentuje, ale myślę, że na bitwach może pójść całkiem nieźle. To jest taka skrzynka, że e, często dodajecie ją na przykład jedną, to jest kosa, dziękuję, na przykład jedną albo dwie do bitwy, żeby tak na farta, na farta może, może akurat poleci, bo jak widzicie, mogę wam pokazać, jak wygląda ta skrzynka od środka. Jest tutaj dwadzieścia procent na nic nie wartego auga, osiemnaście procent na A W P tanią. No i ogólnie to skiny od A W P Cortisery w górę są wszystkie na plus. No więc możecie sobie policzyć, ile tu jest procent szans na trafienie. Całkiem nieźle jest, całkiem nieźle jest, muszę powiedzieć, że nie jest tragedia. Zobaczymy, co rzuci, zobaczymy, co da. Jest czaliska, znaczy nie czaliska, tylko flusza. Mamy profit na tej skrzynce i to całkiem niezłe, bo pięćdziesiąt złotych na plus. Zostawimy sobie tysiąc i za tysiąc pójdziemy na bitwy. Code Red też niezły skin do Digla. Oczywiście wszystkie skiny są do gry C S dwa, więc no, skiny do C S są potrzebne. Ja ostatnio kosę sobie kup-, kupiłem e, Karambita, więc też skiny do C S a potrzebne jak najbardziej. E, dobra, mamy tutaj niestety dwa razy beretki. Sobie sprzedam, żeby mieć kafla równego, więc jeszcze tą C Z. No i w sumie mamy równego kafla i kafla przeznaczymy na bitwę, a zanim to oczywiście jeszcze przypomnę Ci, że ciągle na stronie trwa event, e, w którym możesz otwierać skrzynki w trybie Gem Case albo Destiny Case za walutę eventową lub dołączać do rankingu właśnie z tą walutą i zdobywać fajne skiny przypisane do Twojego miejsca w rankingu. To jest spoko opcja e, i oczywiście też e, są skrzynie eventowe, za otwarcie skrzynek dostajesz klejnoty i właśnie te klejnoty możesz wymieniać. Tak samo przy ewentualnej, powtarzam, przy ewentualnej wpłacie na stronę z kodem Santi siedem Dostajesz plus pięć procent depozytu i właśnie tą wspomnianą walutę eventową. A na stronie jest wiele metod płatności, bo jest PaySafeCard, są też płatności skinami i wiele więcej, więc możesz sobie skorzystać i sprawdzać przede wszystkim, jeśli jesteś osobą pełnoletnią. Przechodzimy na bitwę, dodajemy skrzynię SMALLJUICERA. Jak to ma być dogłębny test SMALLJUICERA, to za całość walniemy. dwadzieścia pięć skrzynek na mm, dwie osoby, zróbmy sobie taką bitwę. E, więc pięćdziesiąt pięć na pięćdziesiąt albo ja wygram, albo mój przeciwnik. Dodajemy od razu bota, żeby nie czekać na przeciwnika, dodajemy bota i zobaczymy, co poleci. No Small Juicery, tak jak wspominałem, jest to ryzykowna dość skrzynka, ale jak rzuci, to całkiem nieźle może rzucić. dwadzieścia pięć skrzynek, więc pewnie będzie tutaj poucinany będzie trochę ta bitwa, żeby też nie zamulać, żeby pokazać te najlepsze trafy. E, no i o ile jakieś będą, ale kurwa, to jest G cztery Skins, więc miejmy nadzieję, że będą. Jest Blaze, już pierwszy dobry skin, więc jak najbardziej. G cztery, e, najlepsza strona do otwierania skrzynek ze skinami do C S A. Mamy kolejne skiny do gry C S dwa, mamy Small Juicera i teraz dla nas leci ten Blazik, Blazik do Umpa skin. Nigdy nie miałem Blaze'a, jak mam być szczery, może to pora właśnie, żeby sobie wypłacić takiego Blaze'a z G cztery Skins. Jeśli uda mi się wygrać tą bitwę, to właśnie to e, myślę, że zrobię, bo taki Blazik e, nie miałem, a chciałem mieć takiego Umpa. Myślę, że możemy tak zrobić, że sobie go wypłacę po wygranej bitwie. Liczmy na to, że ją wygramy. Chciałbym zobaczyć tutaj jakąś kosę, między innymi. Ta kosa byłaby fajna, która teraz tutaj przyleciała nam ta nawajka. Mamy nawaję i Safari Mesh. Okej, no to chciałbym je zobaczyć. Mamy na kosę około procent dwadzieścia na trafienie. Chciałbym coś fajnego trafić i leci czalicka za stówę. No to nie jest czalicka, znaczy, przepraszam. C Z chciałem powiedzieć. Myli mi się, bo... O, znowu ładnie. Bo w skrzynce Catch jest yy, a C Z Chalice. Mi się myli właśnie. Jest pierwsza kosa w tej skrzynce dla bota Ryana. Musimy nadrabiać. Musimy nadrabiać, bo wydaje mi się, że prowadzi gdzieś o okolice stówki w wartości tych skinów, e, więc już w dwie stówki, więc trzeba nadrabiać. Trzeba nadrabiać. Fajnie byłoby trafić kosę, żebyśmy go przegonili, wygrali tą bitwę. Jest Corticera, to siedem dych kosztuje. Jeszcze musimy coś trafić. Jeszcze, jeszcze nam brakuje ze sto pięćdziesiąt złotych, żeby go dogonić. Oj, rękawiczki trafił. I teraz już się nam robi ciężko. Ciężka ta bitwa będzie do wygrania. E, dwie skrzynki do końca. Czy uda nam się go przegonić? No kosa by musiała polecieć dla nas. A tak się nie dzieje. Jeszcze ostatnia. Please, trzymajcie kciuki do samego końca za Santiago. No i te kciuki były ewidentnie trzymane przez was za słabo. Za słabo. Przegraliśmy tą bitwę. Niestety bot Ryan był w tym przypadku, okazał się lepszy od nas i, <clears throat> i wygrał skiny łącznej wartości tysiąc sześćset złotych. My dostajemy oczywiście skina pocieszenia w postaci Whistle Whistle Baby. Nie wiem, czy widzieliście, ale nowa mapa też jest Whistle na Wingmanie w C S ie, bo był update, a jeszcze nie grałem tej mapy. Traina grałem, tych nowych innych nie grałem. Sobie stworzymy jeszcze jedną taką bitwę, tylko nie tak dużo tych skrzynek, tylko dodajmy maksymalnie może, nie wiem, z dziesięć tych skrzynek i dodajmy na trzy osoby za czterysta taka bitwa.
Zobaczymy, co rzuci, zobaczymy, co dodaje bot oczywiście od razu i lecimy z tematem. Jest bot Crusher i jest bot Jerry. Jest bot Jerry, więc lecimy. dziesięć skrzynek, trochę mniej niż wcześniej, ale może to jest teraz przepis na sukces, bo jak najbardziej. Cortisera przyjmę do swojego ekwipunku za siedemdziesiąt złotych. Do A W P Skin, Minimal Wear. Jeszcze, jeszcze osiem skrzynek. Oj, ta kosa, co przeleciała, chciałbym ją zdobyć. SmallJuicer. W ogóle fajna, fajna ta skrzynka, fajnie wygląda z tym arbuzem. Ja to lubię arbuzy akurat. No teraz jest sezon taki bardziej zimowy, to nawet się za bardzo nie chcę takich rzeczy e, jeść, <laughs> bo nie, nie jest sezon na nie, ale arbuz lubię akurat. Może muszę się przyznać, że arbuzy uwielbiam. Fajne są, e, takie orzeźwiające, no way. Dobra, mamy Blaze'a dla Jerry'ego. Póki co ciągle wygrywamy gdzieś o stówkę, więc jest stabilnie. Jest stabilnie. Jeszcze byśmy, przydałoby się, żeby coś trafić, bo nie wiem, czy w ogóle bitwa póki co się zwraca. Eee, <clears throat> C Z, ale niestety nie jest zbyt droga ta C Z. I ostatnia skrzynia SmallJuicer, uwaga. Kosę trafił. Jerry trafia kosę ze SmallJuicera, no way. No i z tej bitwy wychodzimy niestety porażką. Wygrał sobie Jerry skiny o łącznej wartości osiemset złotych. Dostajemy skina gwarantowanego. Patrzcie, ze skrzynki, z bitwy za czterysta złotych Crash otrzymał skina gwarantowanego za sześćdziesiąt cztery złote. Więc Sigmoza, Sigmoza, Sigmoza. No te, te gwarantowane skiny to jest naprawdę spoko opcja. Oczywiście pamiętaj, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Ja dziękuję za ten odcinek. No SmallJuicer dzisiaj tak średnio, tak średnio, nie, nie, obiwaj, nie, obiwaj, nie owijajmy w bawełnę. E, SmallJuicer średnio jeszcze otworzy sobie pięć na raz, za całość sobie otworzy w zasadzie. Zobaczymy, czy może jakieś rękawiczki rzuci. O! No i dobra, no to na zwykłych otwarciach za, za słabo kręciłem na tych bitwach, bo na zwykłych otwarciach to chyba git. To chyba git. Jeszcze raz sobie spróbujmy, e, czy będzie kolejny, kolejny nóż. Teraz niestety nic konkretnego nie wyleciało. E, sprzedam sobie to, otwórzmy sobie za całość, jak najbardziej, otworzymy sobie za całość. Oczywiście na przykład jak trafiłem te rękawice i przy nich świeci się, że jest oczekuje na dostawę, to wtedy można każdego skina wymienić na inny o podobnej cenie. To jest spoko opcja, że możemy sobie wymienić na coś, co jest aktualnie dostępne do wypłaty. Możemy tego skina wtedy wypłacić do swojego ekwipunku na Steam i grać nim w C S dwa oczywiście. E, dobra, pomijmy animację, jest digielek, pomij animację, są dwa digielki, pomij animację, jest Cortisera i jeszcze te tanie skiny sprzedam. Zostało nam siedem dych, więc otwórzmy sobie jedną skrzynię. Dzięki serdeczne za uwagę. E, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Wbijaj sobie na Discorda, na którym masz giveawaye i inne tego typu rzeczy. E, dziękuję Ci. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.